Ahoj wszystkim. Kontrola na granicy w sprawie pryszczycy. Raz jest, raz jej nie ma. W tym przypadku akurat nie ma. Nie ma może, bo deszcz pada. Pada, to nie warto moknąć. Tutaj jak widzimy po lewej kontener i nie ma. Nie ma kontroli na granicy. A parę dni później wróciła. Ona zmienia zdanie jak tęczowy Rafał. Rafał jest raz tęczowy, raz jest nietęczowy. A ja już zdecydowałem, jednak pójdę na wybory. Miałem nie iść na wybory albo iść i coś tam pomazać, żeby karta była nieważna, a pójdę. Andrzej, mąż Agaty, mnie przekonał, żeby iść. Andrzej hajteruje Karola. Choćby Andrzej był krystalicznie czysty, a uganiał się za leśnym kochaniem. No i oczywiście Sławek, który się ukrywał tak ze swoimi kolegami, którymi se popija piwerko. Jak oglądałem te debaty, to według mnie Rafał nieraz tam był pod wpływem Coca-Coli. W końcu Doniek był mu po towar w kraju U. A teraz przykład serialu dokumentalnego Brickenberry, dlaczego zagłosuję na Karola. Niestety algorytm YouTube nie dopuścił tego filmu. Oskarżył mnie o to, o co ja oskarżam poligrafów z Wiejskiej. I bardzo słusznie, bo tego dokonałem. Kradzieży. Sprawdźcie sobie ten serial, Brickenberry, na YouTubie jest. A odcinek przedstawia, gdy Connie znajduje tajne laboratorium wojskowe, gdzie jest tajna bomba, która zamienia ludzi wielbiących ten kolorowy kawałek szmaty. I tą bombę uruchamia. Czy podczas tych przyszłych wyborów Polacy uruchomią bombę Rafałka? Tego dowiemy się niebawem. I tak będzie oszustwo jak w Rumunii. Reasumując, ja na wybory idę, z niechęcią, ale idę. <clears throat> Oddam głos na Karola. I nie chodzi o to, że mi zaimponował tą tajną, ale naprawdę, wszyscy byle nie Rafał, żeby nie domknęli układu. Dawajcie mi suba, obserwacje tu i tu. Pozdrawiam, miłego wtorku. Subuj i obserwuj, będzie się działo.